To ma być polski premier? To jest kurwa żenujące. Posłuchajcie tego.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj tu jesteśmy. Prawie 2 lata nie jesteśmy wpuszczani na państwa konferencje prasowe, na pana konferencję prasową.
Pytanie poprosimy.
Czy to już jest koniec embarga na największą stację telewizyjną w Polsce? Drugie pytanie, czy w kontekście złych relacji rządu z administracją Donalda Trumpa żałuje pan słów o tym, że Donald Trump jest rosyjskim agentem? I trzecie pytanie, czy czuje się pan pomijany w Europie? Mówię tu w kontekście tego wykluczenia pana ze zdjęcia, obcięcia zdjęcia, czy ostatniej wizyty, gdy prezydent Macron powitał wszystkie głowy państwa osobiście, oprócz pana.
Tacy duzi jesteście, że aż najwięksi w Polsce, tak?
Czym mierzycie?
To ja znam takich facetów, którym się wydaje, że coś jest bardzo duże, wie pan, a później tak się okazuje, że... Także niech pan będzie ostrożny z tym chwaleniem się co do rozmiarów i wielkości, bo z tego są później tylko kompromitacje.